Panie Marszałku, Wysoki Sejmie. Szanowni Państwo, odpowiadając na pytania, które Państwo zadaliście do ustawy okołobudżetowej, szczególnie te pytania dotyczą jednego tematu, czyli zmian zaproponowanych w ustawie w zakresie zakładów pracy chronionej i innych zakładów zatrudniających osoby niepełnosprawne. Tych pytań jest szereg i może od tego tematu zacznę. Wielokrotnie w tych pytaniach i wystąpieniach wcześniejszych państwa posłów przewijała się sugestia jakichkolwiek oszczędności tutaj przy tych rozwiązaniach i oszczędności poszukiwanych właśnie na osobach niepełnosprawnych. Ta kwestia była wyjaśniana szczegółowo również na posiedzeniu Komisji Finansów Publicznych i nie ma tu mowy o jakichkolwiek oszczędnościach na tej grupie zawodowej. Bo oczywiście mogę przypuszczać, że te sformułowania, które państwo posłowie w pytaniach zasugerowaliście, czyli tych oszczędności, wynikają z indywidualnego odbioru poszczególnych jednostek zatrudniających osoby niepełnosprawne i poziomie dofinansowania płynącym do jednostki jako takiej. Natomiast biorąc pod uwagę pulę środków, jaka będzie przeznaczona na dofinansowywanie zatrudnienia osób niepełnosprawnych w roku 2014, to jest ona o ponad 200 milionów wyższa przy tych rozwiązaniach, które są proponowane w stosunku do wykonania w roku bieżącym, więc nie może być tu mowy o jakichkolwiek oszczędnościach. Podobnie jeżeli chodzi o poziom dofinansowywania PFRON-u z budżetu państwa w formie dotacji, ta dotacja jest utrzymywana na obecnym poziomie, więc również ta sugestia, która, o ile nie mylę się, w wypowiedzi pana posła Ajchlera padła, żeby tutaj minister pracy nie sugerował się i nie słuchał się ministra Rostowskiego, no jest w ogóle nietrafiona, ponieważ nie ma tutaj żadnego związku to rozwiązanie zaproponowane w ustawie okołobudżetowej z jakimkolwiek budżetowym rozwiązaniem. Jest ono związane stricte z sytuacją zakładu pracy, z sytuacją PFRON-u i również deklaracją zrównania rynków, która była zapowiedziana już w 2008 roku, tak jak wielokrotnie tutaj w wypowiedziach państwa posłów było to, pani poseł sprawozdawcy, było to również wskazywane. Pytania państwa posłów, ja może nie będę odnosiła się do wszystkich po kolei państwa posłów w tym zakresie, ale pytania powtarzały się, jak wpłynie to na rynek pracy osób niepełnosprawnych. I tutaj szacowane przez ministra pracy skutki, jeżeli chodzi o zmiany tego poziomu dofinansowania w stosunku do osób o określonym stopniu niepełnosprawności w roku przyszłym, oczywiście z uwzględnieniem tego vacatio legis, które tutaj było już omawiane, czyli tego trzymiesięcznego wydłużenia okresu wejścia w życie tych przepisów, to skutki szacuje się w ten sposób, że poprawi się rynek O 2%, jeżeli chodzi o zatrudnienie osób niepełnosprawnych. Wielokrotnie tutaj w pytaniach i wystąpieniach państwa posłów była mowa o zakładach pracy chronionej, ale właśnie to zrównanie rynku daje szansę zatrudnienia jeszcze na rynku osób, na rynku otwartym, a w ostatnim okresie, co było również szczegółowo prezentowane w trakcie posiedzenia Komisji Finansów Publicznych, ta liczba osób zatrudnionych na otwartym rynku wzrasta i przede wszystkim jeżeli chodzi o osoby z najwyższym stopniem niepełnosprawności. Również było pytanie, jak proponowane rozwiązania w zakresie tych zmian dotyczących dofinansowywania osób niepełnosprawnych przekładają się na tak zwaną stabilność działania zakładów pracy chronionej w sytuacjach, gdy są zawarte umowy na czas nieokreślony, jak rozumiem, przy zatrudnieniu osób niepełnosprawnych. No ale tutaj chciałabym zwrócić uwagę, że takie podejście, że zawarta jest umowa na czas nieoznaczony, miałoby sugerować, że nie można dokonywać żadnych zmian w prawie, no jest co do zasady niewłaściwe, ponieważ takie podejście oznaczałoby, że żadne zmiany w prawie są niemożliwe, jeżeli ktoś zawarłby umowę na czas nieoznaczony. Dodatkowo, co nie pojawia się tutaj w tych wszystkich dyskusjach i pytaniach państwa posłów, też warto zauważyć, że zakłady pracy chronionej w dalszym ciągu, podobnie jak zakłady na otwartym rynku, będą miały w jakiś sposób dotowane poprzez to dofinansowanie zatrudnienie osób niepełnosprawnych, a więc w dalszym ciągu będzie to zatrudnienie uatrakcyjnione poprzez właśnie dofinansowywanie z PFRON-u. Co więcej, jeżeli chodzi o warunki zatrudnienia osób niepełnosprawnych, zapomina się w tej dyskusji o tym, że zakłady pracy chronionej, pomimo tego, że w roku 2014, nawet od 1 kwietnia, po tym okresie trzymiesięcznego vacatio legis, w dalszym ciągu będą miały preferencje większe niż inne zakłady zatrudniające osoby niepełnosprawne, wynikające z preferencji różnych podatkowych, które właśnie w tym zakresie miały służyć zapewnienia odpowiednich warunków pracy dla osób niepełnosprawnych. Takich rozwiązań nie ma dla zakładów na otwartym rynku. I tyle, jeżeli mogłabym, jeżeli chodzi o zakłady pracy chronionej i te proponowane zmiany. Myślę, że zakres tematyczny i pytań poruszanych przez państwa posłów w tym zakresie wyczerpałam. Pytania kolejne, które były zadane w związku z tą ustawą okołobudżetową, różniące się od tego zasadniczego tematu, który najczęściej pojawiał się w tych pytaniach, dotyczyły przede wszystkim akcyzy i proponowanych podwyżek dla wyrobów spirytusowych w wysokości 15% i obawy czy też pytania w zakresie zadeklarowania, czy rzeczywiście spodziewamy się osiągnąć takie dochody, jak zostały oszacowane w uzasadnieniu do ustawy okołobudżetowej w wysokości 780 milionów złotych z tytułu tej podwyżki.
W wystąpieniach kilku z Państwa posłów przewijał się przykład Litwy, która wprowadziła podwyżkę w roku 2009, ale nie rozumiem, dlaczego akurat sięgacie Państwo po przykład Litwy, a nie sięgacie Państwo po przykład Polski, gdzie również w tym okresie podwyżka była wprowadzana. Różne jest sytuacje uwarunkowania pewnych zmian wprowadzanych w poszczególnych krajach i różne były uwarunkowania, jeżeli chodzi o podwyżki wprowadzane w Polsce. I ta podwyżka, która była wprowadzona na wyroby spirytusowe w Polsce w roku 2009, przyniosła dodatkowe dochody do budżetu państwa w wysokości, o ile pamiętam, około pół miliarda złotych. Przy czym była to podwyżka około 9% i ta podwyżka, co warto podkreślić i wynika bezpośrednio z uzasadnienia do ustawy okołobudżetowej, w wysokości 15% de facto odzwierciedla skumulowaną inflację z tego okresu. Nie jest to zatem podwyżka ponad to, jak i tak inflacja wzrastała. Co więcej, oszacowane skutki na tym poziomie są właśnie wynikiem tych szacunków, które zostały dokonane przede wszystkim z uwzględnieniem tej inflacji, z uwzględnieniem poziomu szarej strefy, o której Państwo tutaj wielokrotnie w swoich wystąpieniach mówiliście, aczkolwiek bardziej w odniesieniu do papierosów niż do wyrobów spirytusowych, aczkolwiek również. To również wszystko było brane pod uwagę i również to, jakie skutki można osiągnąć z takiej podwyżki w odniesieniu do tych przykładów, które mieliśmy w roku 2009, a więc jak najbardziej są to te prognozy dochodów zaproponowane w ustawie okołobudżetowej są jak najbardziej możliwe do osiągnięcia. Były również pytania dotyczące papierosów i odnoszenia się do słów wypowiedzianych w trakcie komisji, czyli kontroli szarej strefy. Oczywiście wszyscy zdajemy sobie sprawę, że jest to odniesienie się do tego, do poziomu utrzymywania poziomu szarej strefy, czyli nie powodowania, że szara strefa rozrasta się i taki był ich wydźwięk i tak należy je rozumieć. I oczywiście podniesienie stawki podatku akcyzowego na papierosy nie spowoduje wzrostu szarej strefy w stosunku do obecnego poziomu. Oczywiście wartościowo, ponieważ wzrost jest akcyzy, to tutaj możemy mówić o wzroście wartości, natomiast wolumenowo nie ulegnie to zmianie. Pytaliście Państwo, czy mamy jakieś co do tego badania i ekspertyzy. Tak, są badania, są ekspertyzy również niezależnych instytucji i one wskazują wyraźnie, że od kilku lat poziom tej szarej strefy, jeżeli chodzi mimo stosowanych właśnie w odniesieniu do tytoniu i wyrobów do papierosów, mimo stosowanych praktycznie rokrocznie podwyżek stawek podatku akcyzowego. I w tym zakresie, tak jak powiedziałam, nie będzie tutaj żadnego rozrostu szarej strefy w związku z planowaną podwyżką. Jedna jeszcze może tutaj informacja, przepraszam, wrócę do tematu, który powiedziałam, że przed chwilą zakończyłam, czyli do tych zakładów pracy chronionej. O ile pamiętam, Pan poseł Ożóg w swoim wystąpieniu, nie, przepraszam, pan poseł Zbrzyzny, nie pan poseł Ożóg, w swoim wystąpieniu odwoływał się do spadku zakładów pracy chronionej i spadku ilości zatrudnionych, ale chciałabym zwrócić uwagę na fakt, że pomimo tego spadku ilości zakładów pracy chronionej w ostatnich latach, to średnia liczba osób zatrudnionych w tych zakładach pracy chronionej, które pozostały na rynku, wzrosła. I poprzednio było to około średnio 75 osób w roku 2004, średnio zatrudnianych w zakładzie pracy chronionej. Obecnie jest około 175 osób, więc nie oznacza to automatycznie, że mamy takie statystyki oczywiście, liczba osób niepełnosprawnych zatrudnionych wzrasta, stale wzrasta. Natomiast oczywiście te przykłady podawane w wystąpieniach państwa posłów, że w urzędach pracy odnotowuje się większą liczbę osób niepełnosprawnych, którzy oczekują na jakąś ofertę pracy, no nie jest związana z tym, że nie mają, że nagle nastąpiło jakieś załamanie się i spadek zatrudnienia, tylko w związku z tym, że jest większa aktywność i większe poszukiwanie pracy. Poza tym trzeba zwrócić uwagę, w jakiej sytuacji gospodarczej mówimy o rejestrowaniu się osób niepełnosprawnych, czyli w ogóle generalnego spowolnienia, zamykania niektórych zakładów, czy też oczekiwania poprzez zakłady pracy, nie tylko zakłady pracy chronionej, na poprawę sytuacji gospodarczej, co oczywiście przekłada się również na możliwość zatrudnienia pracowników, nie tylko jeżeli chodzi o osoby niepełnosprawne. Jeżeli mówimy jeszcze o akcyzie, przepraszam, wrócę teraz do tego tematu, który rozpoczęłam jako drugi, czyli zmiany w zakresie <clears throat> opodatkowania akcyzą różnych wyrobów. Mówiłam o wyrobach spirytusowych, o tytoniu. Pan poseł Elsner, i chciałam się do tego odnieść w swoim wystąpieniu, mówił, że ustawa okołobudżetowa podnosi, jeden z panów posłów mówił również odnosił się do expose pana premiera, który mówił o tym, że nie będą wzrastać obciążenia. Pan poseł Elsner mówił o tym, że nie ma takich zmian proponowanych w ustawach okołobudżetowych. Rozumiem, że miał na myśli tutaj podwyżki akcyzy, które by wskazywały na to, że jakieś podatki są obniżane. Ja chciałabym zwrócić uwagę na fakt, że właśnie w roku 2013, czyli w ustawie okołobudżetowej, którą Wysoka Izba uchwaliła w roku ubiegłym na rok 2013, była zmiana obniżająca właśnie wysokość stawki podatku akcyzowego na niektóre wyroby. I to się dzieje i takie zmiany były. Nie jest prawdą to, że takich zmian w całej tej historii ustaw okołobudżetowych nie było. Zmiany dotyczące Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych.
Wielu z Państwa posłów mówiło o tym, że nie powinny one mieć miejsca, ponieważ dotyczą najbiedniejszych. Co do zasady nie ma takich zapisów, które wskazywałyby, jaki ma być podział Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych. Proponowane w ustawie okołobudżetowej rozwiązania są spowodowane przede wszystkim tym, oczywiście oszczędności i kwoty tych oszczędności są wskazywane w uzasadnieniu, ale oczywiście są to kwoty, które są szacowane, jakie byłyby konieczne podwyżki wydatków, zwiększenia wydatków, gdyby tego ograniczenia, tego zamrożenia poziomu, od którego liczony jest ten odpis na Zakładowy Fundusz Świadczeń Socjalnych, nie rozwiązać w taki sposób, jak proponowane jest to w ustawie okołobudżetowej. Skutki te w uzasadnieniu są podane w zależności od tego, jakiej grupy zawodowej dotyczą. Są one i 45 milionów, i 50 milionów, w zależności od tego, tak jak powiedziałam, czy jest to grupa uczelni wyższych i wynagrodzeń dla pracowników zatrudnionych na uczelniach, czy nauczycieli, czy też pozostałych pracowników zatrudnionych w administracji. Oczywiście takie rozwiązania są spowodowane tym, że jesteśmy w procedurze nadmiernego deficytu, mamy w roku 2013 realny spadek dochodów budżetowych, czego efektem była konieczność nowelizacji budżetu w roku 2013, a zatem baza do liczenia dochodów i wpływów na rok 2014 jest oczywiście niższa. Stąd też konieczność przesunięcia na rok 2014 pewnych rozwiązań, które stosowaliśmy w roku 2013 po to, aby wszelkie zadania narzucone na jednostki, na organy władzy publicznej mogły być realizowane, ponieważ pula środków przeznaczonych na wydatki nie może być większa z racji właśnie braku tych środków finansowych, o których wspomniałam. Dodatkowo, tak jak zaznaczyłam również, mamy okres objęcia Polski procedurą nadmiernego deficytu i ścisłe wytyczne i granice, do których musimy dojść po to, aby ta procedura była z Polski zdjęta, a wiadomo, bo wielokrotnie była również o tym mowa w ramach licznych debat nad stanem finansów publicznych, ale również przy okazji licznych ustaw procedowanych w Wysokiej Izbie, że nie podjęcie określonych działań w celu zdjęcia tej procedury nadmiernego deficytu może wiązać się z konsekwencją ograniczenia zastosowania różnych środków przez Komisję, a między innymi ograniczenia środków unijnych. Oczywiście w takim zakresie nikt nie chciałby, aby konsekwencje takie na Polskę zostały nałożone. Dlatego też ograniczenie tych podwyżek na Zakładowy Fundusz Świadczeń Socjalnych przy ograniczonej puli środków przeznaczonych na wydatki pozwala realizować podstawowe zadania, które organy władzy publicznej muszą w ramach tych środków zrealizować.
Dodatkowo, jeżeli chodzi o zatrzymanie czy też zamrożenie tej podstawy również w odniesieniu do przedsiębiorstw nienależących do administracji publicznej czy też do uczelni, czyli innymi słowy do jednostek sektora finansów publicznych, również w warunkach spowolnienia gospodarczego, w warunkach trudnej sytuacji gospodarczej pozwoli im to na zwiększenie elastyczności finansowej gospodarowania środkami, którymi dysponują. Było pytanie państwa posłów w zakresie dwóch chyba z panów posłów dotyczące kwoty zapisanej w ustawie okołobudżetowej dotyczącej możliwości udzielenia przez ministra właściwego do spraw sportu dotacji dla miasta Krakowa w związku z procedurą ubiegania się o przyznanie możliwości organizowania zimowych Igrzysk Olimpijskich w roku 2022. Pytanie dotyczyło tego, jakie kwoty są planowane przez miasto Kraków i czy miasto Kraków wie, jaka kwota jest przeznaczana. Oczywiście miasto wie, jaka kwota jest przeznaczana. Ze wstępnych rozmów i dokumentów, które zostały utworzone w celu przystąpienia do tego ubiegania się, wynika, że udział miasta Krakowa ma być w porównywalnej kwocie, ponieważ podział tych środków w zakresie ubiegania się o przyznanie możliwości organizowania tych igrzysk jest 50 do 50, czyli podobna kwota w roku 2014 musi być wyasygnowana przez miasto Kraków po to, aby oszacowane skutki finansowe związane z tą procedurą ubiegania się mogły być osiągnięte i cel również. Jeden z państwa posłów mówił o tym, że jest to kwota znikoma, jeżeli chodzi o promocję tych igrzysk, bo inne imprezy sportowe wymagały zaangażowania środków co najmniej w wysokości, nie pamiętam, który przykład podał pan poseł, więc proszę mi wybaczyć, że nie odniosę się do konkretnej imprezy, o której pan poseł mówił, ale wiem, że padła kwota 100 milionów złotych. Rozumiem, że pan poseł wskazał, że ta kwota 12 milionów wyasygnowana z budżetu jest kwotą nieadekwatną. Ja zwracam uwagę, że ta kwota 12 milionów nie jest kwotą na promocję, tylko kwotą związaną z aplikowaniem o przyznanie tej możliwości organizowania, więc są to dwie różne sprawy. Jeszcze nie wiadomo, czy wygramy jak gdyby ten konkurs w zakresie ubiegania się o organizowanie tych igrzysk, a więc trudno mówić już tutaj o promocję i kiedy nie wiadomo, czy spełnimy warunki. Mamy nadzieję, że tak i po to te procedury aplikacyjne są wszczynane i po to te zapisy, aby można było miasto Kraków wspomóc w tym zakresie.
I pytania jeszcze chyba, które były skierowane do nas, do rządu, do ministra finansów w zakresie odniesienia się do zasugerowanej tutaj przez pana posła Łopatę i złożonej propozycji w postaci poprawki do ustawy okołobudżetowej w zakresie podwyżki akcyzy na piwo. Tutaj sytuacja jest diametralnie różna, jeżeli chodzi o podwyżkę na piwo i podwyżkę na wyroby spirytusowe. Oczywiście kwestie te były rozważane przy okazji proponowania przez rząd podwyżki na wyroby spirytusowe. Czy ta podwyżka powinna obejmować tylko te wyroby, ponieważ no, inflacja, tak jak powiedziałam, jest również tam 14, skumulowana 14 chyba przecinek 9%. Czy nie powinno to się odnosić również do innych wyrobów? Ale były tutaj analizowane różne kwestie, między innymi brana była pod uwagę, jak poszczególne wyroby reagują na podwyżki akcyzy, bo jest to związane również z kosztem tego opodatkowania. I te analizy wskazują, że jeżeli chodzi o piwo, to jest to wyrób znacznie bardziej wrażliwy, jeżeli chodzi o wzrost ceny po dokonanej podwyżki. W roku 2009 i od roku 2009, jak spojrzymy, jak się zmieniały ceny wyrobów spirytusowych, pomimo tej podwyżki w roku 2009, to praktycznie ceny tych wyrobów nie wzrosły, pomimo tej podwyżki. Natomiast jeżeli chodzi o piwo, to ceny wzrosły około 20%. Dlatego też to wyraźnie wskazuje, że jest to wyrób wyraźnie bardziej wrażliwy na zmiany tego typu i może mieć właśnie tutaj, w tym zakresie, może się wcale nie przełożyć w taki sposób na wzrosty dochodów. Dlatego też te rozwiązania były zaniechane i niepodjęte, jeżeli chodzi o wprowadzenie tego typu rozwiązań. Jeżeli chodzi o propozycje, o które również byłam pytana, odniesienie się do tych propozycji i zawartych już w poprawkach zgłoszonych do zakładów, do rozwiązań w zakresie dofinansowania osób niepełnosprawnych, oczywiście będziemy się zapoznawać, ale z tego wstępnego zapoznania się z tymi poprawkami wynika, że jest to odzwierciedlenie dyskusji i rozmów, które miały miejsce między innymi właśnie w Ministerstwie Pracy i Polityki Społecznej w poniedziałek z szeroką reprezentacją zainteresowanych podmiotów i wychodzą naprzeciw, a zatem powinny tutaj zdecydowanie rozwiązywać i łagodzić problemy, które wiążą się ze zmianami, które są proponowane w ustawie okołobudżetowej. Dodatkowo chciałabym również zwrócić uwagę na fakt, bo też pytanie było jednego z panów posłów, dlaczego w ogóle te rozwiązania są proponowane w ustawie okołobudżetowej, skoro nie wiążą się bezpośrednio z budżetem. Wiążą się, ponieważ projekty planów finansowych różnych jednostek sektora finansów publicznych są zamieszczane jako załączniki do ustawy budżetowej, co wynika wprost z ustawy o finansach publicznych. Dlatego też a również jak mogą być tworzone te plany, jakie warunki muszą spełniać po to, aby można było uznać, że zostały prawidłowo sporządzone, wynika wprost z ustawy o finansach publicznych. Stąd też te rozwiązania po to, aby z jednej strony wypełnić ustawy, o których wspominałam, czyli dotyczące zrównania rynków, a z drugiej strony, aby środki finansowe, którymi dysponuje PFRON, mogły zapewniać pełne zrealizowanie obowiązujących przepisów, te zmiany uznane zostały za niezbędne, aby w roku 2014 w sposób prawidłowy mogły być realizowane zadania nałożone na PFRON. Dziękuję bardzo.